No cześć, witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem odpowiedzieć na komentarze spod ostatnich dwóch filmów, jakie dodałem w formie wideo, dlatego że mam coraz mniej czasu, żeby usiąść do komputera i właściwie odpisywać na komentarze również. Odpisuję głównie na wiadomości na Facebooku, bo na to jeszcze starcza mi czasu. Natomiast jeśli chodzi o komentarze, to postanowiłem, że będę wybierał te co ciekawsze i odpowiadał na nie w formie wideo. Gdyby ktoś chciał się czepiać szczegółów, laptop czemu leży i z niego nie korzystam? Dlatego, że nie mam w nim internetu żadnego mobilnego, w związku z czym będę korzystał z komórki. W każdym razie przejdźmy do rzeczy. Pierwszy komentarz. Aha, jeszcze kilka słów wyjaśnienia. Komentarze nie są chronologicznie, pochodzą z dwóch ostatnich filmów. Jeśli będą komentarze, które przytoczę częścią jakiejś większej rozmowy, która się rozgrywała między subskrybentami właśnie w komentarzach, między wami tak naprawdę, to po prostu powiem wam, o co chodziło, natomiast jeśli nie będą, no to po prostu odpowiem na komentarz w czystej formie. W każdym razie do rzeczy. Pierwszy komentarz. Hej, a co sądzisz o łączeniu w czasie jednej sesji treningowej ćwiczeń na nogi oraz wybraną grupę mięśniową górnej części ciała, na przykład barki? Słyszałem sprzeczne opinie. Jedni mówią, że ćwiczenia nóg podnoszą testosteron, co pozytywnie, przepraszam, wpływa na rozwój górnej... Co tu pisze? Co pozytywnie wpływa na mniejsze grupy mięśniowe ćwiczone razem z nimi, czy po nich. Inni z kolei twierdzą, że takie połączenie nie jest efektywne i tylko na nogi powinno się poświęcić zupełnie osobny trening. Co o tym myślisz? To, co o tym myślę, jest mniej ważne od tego, co na ten temat mówią badania. A badania, które już zresztą przytoczyłem w poprzednim nagraniu dotyczącym treningu nóg, wykazały jednoznacznie, że faktycznie nie ma to wpływu. Ja w opisie pod tym filmem zamieszczam link do artykułu, który jest przeglądem różnych badań poświęconych tej tematyce, dzięki któremu też łatwo znajdziecie dokładnie te badania i być może nawet oryginalny skrypt badań. Będziecie mogli sami całe badania sobie przeczytać. Natomiast badania chciały sprawdzić, czy ćwiczenie właśnie jakiejś mniejszej grupy mięśniowej na tym samym treningu co nogi, czyli łączenie tej grupy mięśniowej z nogami, w wypadku tych konkretnych badań chodziło o biceps, przyniesie jakiekolwiek efekty, jeśli chodzi o przyrost masy mięśniowej tej właśnie małej grupy mięśniowej. Co się okazało? Nie, nie przynosi. Nie ma to najmniejszego wpływu na tempo przyrostu górnej części ciała. No tyle w temacie. No, chcecie, to poczytajcie sami. Moja krótka odpowiedź brzmi nie. Kolejny komentarz. Jem płatki. Cieszę się. Następny.
Nie wspomniałeś o jednej rzeczy. Bardzo często tak zwany kaczy Cooper, Kaczor Donald, nie powstaje od siedzenia, tylko jest uwarunkowany genetycznie, czyli jeśli ktoś w rodzinie ma taką wadę, mogą ją sprzedać w cudzysłowie dzieciom w genach. Oczywiście masz rację, natomiast nie zgodziłbym się z tym, że bardzo często, gdyż tak zwany właśnie kaczy Cooper, czyli po angielsku anterior pelvic tilt, jest głównie właśnie przede wszystkim wadą funkcjonalną wynikającą z nieprawidłowego działania systemu mięśniowego naszego ciała, czyli nieprawidłowego balansu po prostu siły, rozciągnięcia poszczególnych mięśni. W momencie, kiedy ktoś ma po prostu strukturalną wadę budowy kręgosłupa, czyli na przykład kręgi mają nie taki kształt, są zrośnięte, tak, urodził się ze skoliozą, no to oczywiście masz rację, że takie rzeczy mogą być dziedziczne, natomiast tylko chciałbym zwrócić uwagę, że to nie bardzo często, tylko to jest właśnie o wiele rzadziej niż w przypadku funkcjonalnych wad postawy, a nawet sama skolioza kręgosłupa bardzo często wynika tylko i wyłącznie ze złego ułożenia płodu w łonie matki, a nie konkretnie z wady genetycznej. Jest to kwestia zbiegu okoliczności. Oczywiście zdarza się, że dziecko się rodzi i ma po prostu strukturalnie źle uformowany kręgosłup lub, tak jak już powiedziałem, zrośnięte kręgi. Dobra, następne pytanie. Następny komentarz właściwie. Kolejny komentarz dotyczący wad postawy i nóg. Czy dobrze zrozumiałem, że w przypadku powiększonej lordozy lędźwiowej, Kaczor Donald w nawiasie, po treningu siłowym należy ograniczyć rozciąganie mięśni dwugłowych ud i mięśni brzucha, a skupić się na porządnym rozciągnięciu mięśni czworogłowych ud i prostowników grzbietu? Tak, dobrze zrozumiałeś. Natomiast bądźcie świadomi, że osoby, które są bardzo dobrze rozciągnięte, też czasami mają wadę postawy tego typu. O tym faktycznie ostatnio zapomniałem powiedzieć w nagraniu i wynika to po prostu z tego, że nie wiem, nie są świadome. No właśnie do tego to się sprowadza, żeby wiedzieć, które mięśnie co robią z miednicą, tak? Mięsień czworogłowy przyczepia się do miednicy i w skrócie powiedzmy do kolana, tak? Do rzepki, bo rzepka to jest troczek. No nieważne. W każdym razie ciągnie on miednicę do przodu, tak? Jeśli staniemy bokiem, to robi coś takiego. To samo robi mięsień biodrowo-lędźwiowy, który przyczepia się do kręgosłupa, znaczy do miednicy de facto, nie, przepraszam, do kręgosłupa właśnie lędźwiowego i tutaj na dole w okolicach kości udowej i też jak on się jest przykurczony, jest za krótki, też ciągnie miednicę w tą stronę, tak? Z kolei mięsień dwugłowy uda, jeśli jest krótki, to ciągnie miednicę do tyłu, tak? Bo mięsień dwugłowy uda przyczepia się pod kolanem i przyczepia się na miednicy, czyli jeśli go skrócimy, to miednica się obraca do góry.
Dlatego też właśnie trzeba rozkminić, które mięśnie co robią z miednicą i rozciągnąć je tak i wzmocnić tak, żeby wróciła ta miednica na swoje miejsce. Co do ograniczenia rozciągania przeciwległych grup mięśniowych, to po prostu byłbym ostrożny. Jeśli masz bardzo dobrze rozciągnięte nie te mięśnie, co trzeba, to faktycznie na jakiś czas możesz po prostu rozciągać je rzadziej, żeby one się troszkę przykurczyły. Być może jest kwestia nie właśnie braku jakby, że są za bardzo rozciągnięte, może w ten sposób powiedzmy, tylko może być kwestia tego typu, że mają za mało siły. Tak więc są przypadki, w których niekoniecznie przestać rozciągać, a po prostu wzmocnić i nadal można rozciągać dalej. To wszystko zależy i to trzeba też wyeksperymentować. Fizjoterapia tak naprawdę jest metoda prób i błędów. Jeśli na przykład widzimy, że pacjent ma ten wspomniany anterior pelvic tilt, miednicę pochyloną do przodu i samo zaprzestanie rozciągania nie daje efektów, mięsień się sam z siebie nie przykurcza, no to go wzmacniamy. Jeśli to nie daje efektu, patrzymy, co da wzmocnienie razem w połączeniu z rozciąganiem. I po prostu bawimy się tym tak długo, aż nie znajdziemy tego, co działa na konkretną osobę, tak żeby przywrócić po prostu miednicę do prawidłowej postawy, do prawidłowego położenia, przepraszam. Sami możecie też się z tym bawić, eksperymentować. Jeśli już macie wadę postawy, która powoduje wam ból, to jeśli zaczniecie robić coś, żeby miednica wróciła w dobrą stronę do położenia, to na pewno sobie nie zaszkodzicie, eksperymentując z pewnymi rzeczami. Dlatego zachęcam Was, jeśli widzicie u siebie wadę postawy lub odczuwacie jakiś ból kostny wywołany przez wadę postawy, zabierzcie się za to od razu. W najgorszym wypadku po prostu nie uzyskacie efektów. Gorzej po prostu być nie może, jeśli już macie wadę postawy, to już jesteście trochę na spalonej pozycji, dlatego jeszcze raz podkreślę, od razu zabierzcie się do roboty. Kolejny komentarz, również pod filmem dotyczącym nóg. Zamiast kilku dobrych powodów do treningu nóg, z tego filmu wyłapałem kilka dobrych powodów, by nie trenować nóg. Naprawdę? Ale naprawdę? Serio mówisz? Wygląda na to, że będę musiał do każdego filmu zacząć dodawać listę dobrych powodów na koniec i wypunktowywać je tak jak w którymś innym filmie. W każdym razie na poważnie. Chciałbym, żebyś napisał nam coś więcej na ten temat w komentarzach pod następnym filmem albo pod tym filmem, bo nie wydaje mi się, żebym dawał w tym filmie powody do niećwiczenia nóg. A jeśli takim powodem jest dla ciebie rozciąganie, bo go nie lubisz, no to nie wiem tak naprawdę, co ty tam z tego filmu wywnioskowałeś. W każdym razie, no, proszę, daj mi znać, o co chodziło. Być może będę mógł ci powiedzieć albo się wytłumaczyć, może faktycznie coś źle powiedziałem. No nieważne. W każdym razie następny komentarz. Dobry materiał. O takich rzeczach się nie mówi na polskim YouTubie, bo mało kto ma tutaj wiedzę taką. Dziękuję bardzo. Dziękuję za słowo uznania.
Kolejny komentarz dotyczący też wad postawy. Hej, zrobisz filmik o odstającej łopatce i bólu w niej, gdy się nic nie robi. Jak to skorygować, jak ćwiczyć? Więc tak, odstająca łopatka nie jest wadą postawy. Odstająca łopatka jest to objaw wady postawy. Tak samo jak jelito drażliwe tak naprawdę nie jest chorobą, tylko objawem czegoś, co jest w jelicie, na przykład zakażenia grzybicznego, zakażenia pasożytami, czy po prostu nietolerancji glutenu, laktozy czy kazeiny, tak? Jelito nadrażliwe to jest taki sam objaw jak łopatka. I teraz tak, odstająca łopatka to może być po prostu rotacja wewnętrzna stawu barkowego, przykurcz mięśni przedniej części obręczy barkowej, przepraszam, obręczy barkowej, czyli klatki piersiowej, przedniej części barku piersiowy, mniejszy, większy, lub oznaka skoliozy. Tak więc owszem, mogę zrobić wideo na temat odstającej łopatki, natomiast myślę, że Ciebie bardziej interesuje to, jak Twoją konkretną wadę postawy, która wywołała odstającą łopatkę, czyli ten objaw, jak tą wadę postawy po prostu usunąć. I żeby to określić, to musiałbyś się zobaczyć z fizjoterapeutą, który po prostu określi dokładnie, czy masz skoliozę, jaką skoliozę, co masz po prostu, czy z trenerem po prostu jakimś personalnym na żywo, żeby oni po prostu zobaczyli, co tam jest, bo tak, wiesz, odstająca łopatka po prostu może wynikać z tysiąca rzeczy, tak więc ponownie podkreślam, udaj się do specjalisty, natomiast co do bólu, jak się nic nie robi. Obstawiam, że po prostu masz tam jakiś mięsień podrażniony, być może naciągnięty, nie mam pojęcia. Ból na pewno będzie mięśniowy, no chyba że właśnie masz skoliozę, co spowodowało na przykład przesunięcie się krążka międzykręgowego i ucisk na nerw. Jeśli ten ból promieniuje ci na przykład na rękę albo na cały bok, to w ciemno obstawiam, że może nawet niekoniecznie masz skoliozę, ale może nawet przy tej skoliozie też masz na pewno wysunięty jakiś krąg albo krążek międzykręgowy i po prostu masz ucisk na nerw. I powinieneś po prostu iść do osteopaty, fizjoterapeuty dobrego, być może do kręgarza, żeby po prostu nastawił ci ten kręgosłup, żeby to cię przestało boleć i popracował z tobą nad tym, żeby go wyprostować, jeśli jest krzywy. Trochę chaotycznie gadałem, mam nadzieję, że wyłapaliście, o co mi chodziło. Następny komentarz, tylko sprawdzę jeszcze coś. Dobra, kolejny komentarz, jeden z ostatnich. Ja ćwiczę nogi, a mam świadomość, że posiadam kaczora Donalda, czyli właśnie tą wadę postawy, o której mówimy cały czas. Może dlatego, że w młodszym wieku siedziałem dużo, gdyż dzień zaczynałem od szkoły, czyli większość czasu przesiedziałem na dupie, cytuję, i kończyłem w domu przy kąpie.
Pytanie brzmi, czy samymi ćwiczeniami na nogi i plecy da się to skorygować? Więc tak, owszem, to co robiłeś w dzieciństwie może mieć bardzo duży wpływ na to, jak wyglądasz teraz i jak twój kręgosłup się układa teraz. I właśnie te wady postawy się pogłębiają z wiekiem. I tak tylko i wyłącznie ćwiczeniami się to koryguje. Przy czym nie samymi ćwiczeniami nóg i pleców, ale... Znaczy zależy, jak to zinterpretujesz. Jeśli za ćwiczenia uznasz również rozciąganie, korektywne strecze tak zwane, to jak najbardziej tak. Pytanie, co dokładnie masz z tą miednicą, czy ona nie jest jeszcze zrotowana na boki i tak dalej, czy nie jest na przykład zwichnięta, co też jest częste. Udaj się do fizjoterapeuty, żeby ci po prostu powiedział, co masz z tą miednicą dokładnie. Być może, żeby ci nastawili po prostu miednicę, jeśli jest zwichnięta, a jeśli chodzi o naprawę funkcjonalnej wady postawy, no to to zostaje w twojej gestii, żeby się regularnie rozciągać i wzmacniać. I mowa oczywiście o tym, żeby rozciągać i wzmacniać odpowiednie grupy mięśniowe. Dobra, następny komentarz, zobaczymy, czy jeszcze jakiś został w ogóle. Okej, ostatni komentarz na dzisiaj. Dobrze, że ćwiczę nogi. Oczywiście łapka w górę. Z tą miednicą to zauważyłem, że kulturyści niektórzy mają tak, mimo że ćwiczą nogi. Wiesz co, bo kulturyści bardzo mocno się rozciągają, żeby po prostu być w stanie niektóre pozy kulturystyczne wykonać. I to wcale niekoniecznie znaczy, że oni są prawidłowo rozciągnięci. Niektóre mięśnie mają za bardzo rozciągnięte i efekt jest taki właśnie, a nie inny. Albo nie rozciągają się wcale. Dobra, i lecimy dalej z tym samym komentarzem. Zastanawiam mnie, dlaczego już 4 łapki w dół. Aha, tak, bo na etapie jak ten człowiek dodawał komentarz. Zresztą pozdrawiam cię bardzo mocno. Jak Slay TV, jakkolwiek się to wymawia. Były już 4 łapki w dół. Regularnie, zawsze mam co najmniej 4 łapki w dół. Pozdrawiam hejterów. Łapki w dół. Pewnie ludzie próbują się oszukiwać, nie ćwicząc nóg i wmawiając sobie, że ten trening nie jest potrzebny, a na starość będą problemy. Ciekawe filmiki robisz, oby więcej takich. Chciałbym też, żebyś zrobił filmik na temat poprawnego wykonywania ćwiczeń. Poprawne wykonywanie ćwiczeń nagrałem właśnie dzisiaj. Dzięki też za słowa uznania. Dobra, to był ostatni komentarz na dzisiaj, to wszystko z mojej strony i do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.